Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Koninie zakończył remont sortowni odpadów. Po dwóch tygodniach intensywnych prac zakład jest gotowy do wznowienia pełnej działalności.
Jesteśmy po remoncie sortowni, który trwał od piętnastego maja do dwudziestego szóstego maja. Ten remont został wywołany inwestycją, którą podjęliśmy, a więc dostawą nowych urządzeń, które odpowiadają za belowanie, prasowanie surowców i odpadów po sortowaniu. W czasie przestoju wykonaliśmy także dużo prac we własnym zakresie. Odwodnienia liniowe w hali sortowni zostały zmodernizowane. Remontowaliśmy boksy, w których przyjmujemy odpady. Oprócz tego wykonywaliśmy całe mnóstwo prac konserwacyjnych, porządkowych, malowanie, odświeżanie pasów ciągów komunikacyjnych. Naprawiliśmy zużyte elementy linii sortowniczej. Te dwa tygodnie to był bardzo napięty czas, ale dobra współpraca z wykonawcą i przede wszystkim wielkie zaangażowanie pracowników sortowni przyczyniło się do tego, że w stu procentach plan, który został nakreślony, został zrealizowany.
Ten remont był pierwszym tak poważnym od dwudziestu lat, co czyni go ważnym krokiem w modernizacji infrastruktury.
Wykonawca tej inwestycji został wyłoniony w drodze postępowania przetargowego. Na wykonawstwo miał dziesięć miesięcy. Kwota, jaką musieliśmy przeznaczyć na ten cel, to niecałe trzy miliony złotych. Wykonawca w tym czasie musiał zdemontować stare urządzenia i w to miejsce zamontować nowe i wpiąć to w nasz system sterowania naszej linii sortowniczej.
Dzięki tej inwestycji zakład jest w stanie bardziej efektywnie przetwarzać odpady, co ma istotny wpływ na ochronę środowiska i poprawę jakości usług świadczonych dla mieszkańców, ale także komfort pracy.
Wcześniej zamontowane urządzenia były bardzo wysłużone. One wymagały wymiany ze względu na już zły stan techniczny. One generowały e, duże e, koszty ze względu na częste naprawy. E, nowe urządzenia, które zostały zainstalowane, przede wszystkim różnią się wydajnością, ale także, co dla nas jest bardzo istotne, poziomem bezpieczeństwa. Maszyny są wyposażone nie tylko w wyłączniki awaryjne, wyłączniki linkowe, ale także e, są przystosowane do sytuacji, w której mógłby zasłabnąć operator, a więc są bramki i ten operator wyposażony w taki zegarek, identyfikator, w momencie zaistnienia takiej sytuacji zostanie wychwycony przez tą bramkę, urządzenia zostaną automatycznie wyłączone. Nowe urządzenia przede wszystkim charakteryzują się większą wydajnością.
W praktyce znaczy to, że stara prasa miała sześćdziesiąt ton siły zgniotu, natomiast nowa ma tej siły aż dziewięćdziesiąt jeden ton.
W tej samej kubaturze mamy więcej masy, a więc ta prasa mocniej zgniata. Automatycznie samochody, które będą odbierały od nas surowce, będą miały większą masę ładunku. Do obsługi nowych e, urządzeń e, na dobrą sprawę wymagana jest jedna osoba. Samo presowanie to jest e, praca zespołowa, dlatego że ten odpad trzeba dostarczyć. Ktoś ten e, materiał musi zepchnąć na przenośnik, ale do samej obsługi prasy i przenośników prasy wymagana jest jedna osoba, jeden operator.
Odnowiona sortownia odpadów będzie służyć społeczności przez wiele kolejnych lat.